Cześć, witajcie, mamy środę, jest godzina trzynasta, ja jestem Patryk, to jest kanał Pogromcy Betów i zapraszam na kolejny odcinek, co za tym idzie kolejne typy, kolejny kuponik za pięćdziesiąt złotych sobie dzisiaj postawimy, a na wstępie pokażę wam to, co działo się wczoraj. Liga Mistrzów bezbłędnie, jeżeli chodzi o piłkę ręczną. No, remis w piłce ręcznej zdarza się nieczęsto, powiedzmy sobie szczerze, brakło tej jednej bramki Wisły Płock, niestety. Jeżeli chodzi o to, gdzie sobie stawiamy, to stawiamy sobie na Superbet, bo Superbet jest partnerem tego kanału, więc zachęcam serdecznie do zapoznania się z ofertą na dziś, no i na przyszłe dni zresztą też tego bookmachera, a przede wszystkim do zerknięcia w zakładkę promocje, bo tych promocji tam jest naprawdę bardzo sporo i tak jak wczoraj wspominałem o promocji, tak i dziś o niej wspomnę. Za dwa złote macie do zgarnięcia dwieście złotych w bonusie na mecz Chelsea-Real. Co trzeba zrobić, jest wszystko ładnie opisane tutaj w szczegółach, wejdźcie sobie, przeczytajcie, to nie jest trudne. A jeżeli chcecie więcej bonusików, to u nas na kanale codziennie na końcu odcinka jest do wygrania pięćdziesiąt złotych właśnie na zakłady sportowe na Superbet w prostym konkursie. Wytrzymajcie do końca odcinka. A jeżeli nie macie jeszcze konta na Superbet, to czekają na Was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu P B V I P, wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie podwojony, otrzymacie freebet trzydzieści cztery złote, a przez cały tydzień chroni Was cashback do pięciuset złotych. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. W opisie filmu macie linki do mediów społecznościowych, Instagram oraz Facebook. Na Facebooku trzeba być, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, a za samo dołączenie leci kolejne dwadzieścia złotych na zakłady sportowe na Superbet, więc warto. Wy zostawiacie łapeczkę w górę, subskrypcję, a ja lecę z dzisiejszymi typami. Dziś będę miał dla Was dwa typy, troszeczkę wyższe kursy. Pierwszym nie będzie Liga Mistrzów, więc zacznijmy właśnie od niego. Przejdziemy sobie do Counter-Strike'a, konkretnie do E S L Pro League. No i dzisiaj o piętnastej trzydzieści Entropiq zagra z Astralis. Może kursy na to nie wskazują, natomiast te dwa zespoły są dość wyrównane, a na pewno mają podobny styl gry i są, można powiedzieć, troszeczkę chimeryczne. Stąd też mój pomysł na to spotkanie. Chciałbym tutaj zatypować na pierwszej mapie over, jeżeli chodzi o rundy, ponieważ uważam, że może dojść nawet do dogrywki w tym spotkaniu. Więc rozwijamy sobie zakład pierwsza mapa, liczba rund z dogrywką i klikamy sobie powyżej dwadzieścia sześć i pół po kursie jeden osiemdziesiąt pięć. Tak jak wspomniałem, nie przewiduję tutaj dominacji żadnej z tych, z tych drużyn, chociaż kursy wskazują na zdecydowanego faworyta ze strony Astralis. Według mnie, jeżeli pierwszym pikiem będzie mapa ze strony Entropiq, to mamy chyba pewność, że te rundy, przynajmniej po trzynaście na jedną stronę, na pierwszej mapie się pojawią. To jest pierwszy typ na naszym kuponie, kurs jeden osiemdziesiąt pięć jest dość wysoki. Drugim typem będzie już Liga Mistrzów, no i mamy do wyboru dwa spotkania, jest Chelsea z Realem, no i oczywiście Villarreal z Bayernem. Znaleźć możecie je na super, po super kursach, w super ofercie na głównej stronie Superbet. E, ja zagram sobie to drugie wspomniane przeze mnie spotkanie Villarreal kontra Bayern Monachium. No i jakkolwiek Villarreal mogłoby skraść serca kibiców w tym i w poprzednim sezonie zresztą też, kiedy wygrywali w Gdańsku Ligę Europy, tak uważam, że w końcu trafią na przeciwnika, z którym nie będą w stanie wygrać. Poza tym ligowe starcia z Levante i Cadizem pokazują, że Villarreal no, złapało lekką zadyszkę. Wiadomo, jest ciężkim zespołem, żółta łódź podwodna, przekonał się o tym Juventus, no ale chciałoby się powiedzieć, że Bayern to nie Juventus. Natomiast podchodzę do tego meczu troszeczkę z większym dystansem i jednak uważam, że potencjał ze strony Bawarczyków jest ogromny i uważam, że jeżeli wyciągną z tego spotkania wyjazdowego dobry wynik, to u siebie już praktycznie nie będą się musieli starać. Stąd też mój typ na to spotkanie. Bayern wygrywa z Villarreal po kursie jeden sześćdziesiąt, podwyższonym zresztą właśnie przez Superbet. Jeżeli chodzi o kontuzję i absencję w obu drużynach, to więcej ich znajdziemy właśnie ze strony gospodarzy. Trener Emery będzie musiał ten skład na kolanie wymyślać. Z drugiej strony Bayern, gdzie wracają po kontuzjach podstawowi gracze, jest zdrowy Robert Lewandowski i uważam, że Polak może w tym spotkaniu jakąś bramkę strzelić i gonić w klasyfikacji wszechczasów Cristiano Ronaldo. jeden sześćdziesiąt, tak zamykamy nasz kupon. Dwa typy, tak jak wspomniałem, pięćdziesiąt złotych już zresztą jest wpisane. No i pozost- nie pozostaje mi nic innego, jak postawić zakład. No i poczekać, aż się nam zazieleni. Na koniec jestem winien wam jeszcze mecz konkursowy. Skoro jeden mecz Ligi Mistrzów był na kuponie, no to drugi będzie meczem konkursowym. Chelsea Real, dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelenia pierwszego gola nikiem z Superbet. No i nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania bym prosił pod postem, który właśnie wlatuje na Facebooka. Pamiętajcie, że na ten mecz macie jeszcze promocję właśnie od Superbet, gdzie zgarnąć możecie dwieście złotych. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o typy na kanale. Zapraszam po resztę na grupę na Facebooku. Tam przygotowałem chociażby na dziś parę typów z pierwszej Ligi Polskiej w piłkę nożną. Zapraszam bardzo serdecznie, a dziś się z wami żegnam. Widzimy się jutro, jak zawsze, o trzynastej. Trzymajcie się, a przede wszystkim zieloności.